Witam wszystkich bardzo serdecznie, Pardi z tej strony. Mamy tutaj 205 w wersji coupé. Zobaczcie, piękna, śliczna, niebieska fura. Taką mógłbym jeździć, podoba mi się bardzo. Kolor jak najbardziej w porządku. Mamy tutaj silnik 2.7.4, jest to ten sam silnik, co mam w E-klasie. I teraz tak, już w tych silnikach były rozrządy, w tych wcześniejszych, w tych też jest problem z rozrządami. Były odmy, w tych też jest problem z odmami. No i żeby było wesoło, no to w tym silniku coś nowego, taki otóż kabelek. Zdarza się bardzo często, że wyrzuca w tym silniku błąd pompy olejowej, zaworu pompy olejowej. Oczywiście pompa olejowa znajduje się w misce i zawór do tej pompy podpięty jest kablem, sterowany jest elektronicznie, podpięty jest takim właśnie kabelkiem, czyli ten kabelek wpięty jest wewnątrz w pompę. Tu mamy taką przejściówkę, która jak widzicie ma też uszczelkę, wychodzi nam z miski na zewnątrz, no i mamy podpiętą tutaj instalację elektryczną do modułu silnika. I w tych kabelkach jest taki problem, że tutaj gdzieś dochodzi do braku konekcji na przewodach, przez co fizycznie zawór nie ma łączności między instalacją tutaj a zaworkiem. No i niestety do wymiany mamy taki przewód. Na nieszczęście ten przewód właśnie znajduje się w misce olejowej. Do wymiany jest konieczny demontaż miski, jak i wymiana tego właśnie kabelku. Także jak macie problem z zaworem, błąd zaworu na pompie oleju z silnikiem 2.7.4, no to na pewno, znaczy na pewno, mogła zawsze jakaś kuna łaska przegryźć kabel od miski gdzieś tam do modułu. No ale zazwyczaj jest to wina, pomijając właśnie fakt, że gdzieś tam coś przegryzło, coś tam gdzieś zeżarło, jest to zazwyczaj ten właśnie łącznik. Zabieramy się tutaj za demontaż miski olejowej. Zobaczycie, może zrobię jakiś pomiar kabelkiem, tutaj da się, tu jest spoko, tu raczej też. Zrobimy pomiar przejścia na tym kablu, zobaczcie jak to wygląda od dołu, gdzie to się znajduje. Także zabieram się tutaj do roboty, tutaj jeszcze mam zmianę oleju przy okazji. Także sobie już tu przygotowałem do spuszczenia, więc jedziemy ostro tutaj do ściągnięcia miski. Mamy już zaworek, przewód do zaworku w ręce. Jak widzicie, miałem Wam mierzyć konekcję przewodów, ale nie ma po prostu sensu. Jak widzicie, jeden przewód nie ma połączenia z kabelkami. Jest po prostu zerwany. No i właśnie bardzo często się dzieje to w tych modelach, właśnie o to chodzi. Przewód jest troszeczkę już taki stwardniały, bo to w oleju cały czas pływa. Takie dziwne tylko, że to przecież jest nieruchome, zamocowane na stałe. Jest to dość krótki odcinek. Dlaczego to się tak przerywa? No taki feler. Niestety roboty bardzo dużo, żeby się do tego dostać. Miskę mamy już wyczyszczoną. Pod montaż. Zobaczycie teraz, jak to wygląda od drugiej strony. Tutaj zobaczycie od strony właśnie silnika. Jest już zamontowany ten przewód. Tam się łączy z instalacją elektryczną. Tu macie kostkę. No i jest to właśnie połączone wewnątrz w misce do czujnika znajdującego się na pompie.
Oleju. Pompa oleju pędzona z łańcucha. Nie mamy tu już takich wałków wyrównoważających jak w tych wcześniejszych modelach. Mamy za to te wałki tutaj z tyłu. Tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze może od przodu smok, wałki wyrównoważające. No w sumie tyle. Także składamy to wszystko do całości. Podepniemy komputer, zobaczymy, pewnie błąd będzie już zapisanych. Wykasować, zalać olejem i powinno być dobrze.
I wiecie co, tak jak mówiłem o tej odmie, <laughs> że często pada, tak na koniec podpiąłem sobie komputer do samochodu, no i padła odma. Także sobie do serwisu podjechałem następnego dnia, zamówiłem sobie, na szczęście było w Warszawie. Pojechałem po zaworek, jeszcze mnie czeka w tej 205 wymiana tego zaworku. Także jak zwykle <laughs> zawsze sobie mówię tak chłopakom, no to może widzimy się za 2 dni, za 3 przy odbiorze części, ale jednak chyba los mnie tutaj do tego Mercedesa codziennie gna, więc rano zawsze przed pracą muszę sobie do Mercedesa po części podjechać. No i odmę już wymieniłem, ona się znajduje tutaj pod modułem silnika. Troszeczkę tam trzeba rozebrać z dołu, z góry. Może tam ją widać kawałek. O, jest, tam widać taką srebrną opaskę, no to dochodzi do tego zaworku. Mamy tutaj starą tą odmę. Mamy oczywiście stary ten kabel, jeszcze tylko pasek, świece. No i będziemy mieć autko skończone, podepniemy komputer, czy jakieś mamy błędy. Zobaczymy, jak to wygląda. No i błędów nam nie wyrzuca żadnych. Zobaczcie sobie, jest monitoring włączony. Także na bieżąco silnik pracuje, nie wyrzuca nic. Często pytacie o przebieg. Samochód ma 102 tysiące kilometrów, także jest spoko, wszystko działa, błędy pogasły. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć, cześć.